Jedno pytanie, które warto sobie zadać, jeśli jesteś w sytuacji utknięcia. Cześć, Agata Banach. W dzisiejszym odcinku garść inspiracji o tym, jak odkrywać siebie w pełni w sytuacjach utknięcia. Jakie to mogą być sytuacje? Ostatnio zauważyłam pośród moich klientów, że jeden temat wybijał się na tapetę. To była systematyczność. Dobrze znam też ten temat jako swoją bolączkę. Jak można podejść do tego tematu, żeby nauczyć się systematyczności, żeby zacząć ją wdrażać do swojego życia? Najpierw to, co robimy instynktownie, to zaczynamy sobie wyobrażać, jak to by było, gdybyśmy taką systematyczność mieli już wdrożoną w swoim życiu. Już oczami wyobraźni widzisz to, jak uczysz się systematycznie na przykład języka obcego i widzisz po miesiącu efekty. Albo zaczynasz dbać o swoje ciało i nagle widzisz, że jest lepiej umięśnione albo trochę szczuplejsze. A może systematycznie rozwijasz swoją karierę i po kilku miesiącach zaczynasz widzieć owoce, nawet te w postaci dodatkowych zer na koncie. I to jest jedna z bardzo dobrych strategii na podwyższenie motywacji. Jednak czasami działa na krótką metę. A kiedy nie ma motywacji, nie wdrażamy naszych postanowień. To można podejść z drugiej strony. Wyobrazić sobie, co będzie, jeśli ja tej systematyczności nie wdrożę w ogóle. Czyli no, będzie tak jak dotąd. Nie będę się rozwijać, będę odkładać swoje marzenia na kiedyś tam. A jak się nie rozwijam, no to się cofam, bo inni wokół mnie się <laughs> rozwijają. I to jest taka już wizualizacja bólu. Motywuje? Pewnie, że motywuje. Tylko czy zawsze efektywnie i na długo? Jak się okazuje, nie zawsze na długo. I jeśli spróbujesz jednej i drugiej i nadal nie ma rezultatu, to jest moment, żeby zadać sobie właśnie to jedno pytanie, które pozwoli Ci zmienić perspektywę patrzenia właśnie na tę sytuację. Jaką korzyść daje mi aktualna sytuacja? Pff, zgłupiałaś? Jaką korzyść? Przecież chcę ją zmienić. W tej sytuacji cierpię. Nie podoba mi się moje życie.
To jest najczęstsza odpowiedź osób, którym zadaję takie pytanie. No właśnie. Jednak my jako ludzie nie jesteśmy aż tacy głupi i nie tkwimy w sytuacji, która nam absolutnie nie daje żadnych korzyści. I po takim pytaniu możemy najpierw sobie dać trochę czasu, żeby zeszła ta złość, wściekłość i zupełne niezrozumienie i pozwolić sobie, żeby przychodziły odpowiedzi na nie. Dać sobie trochę czasu. Co może się pojawić? Może się pojawić to, że na przykład lubimy wyrzuty adrenaliny, kiedy coś odkładaliśmy na ostatnią chwilę, sytuacja się spiętrzyła, trzeba coś wykonać i teraz. Albo może to, co jest w tym obrazie, co osiągniemy dzięki tej systematyczności, trochę nas przeraża, że to już teraz będę działać systematycznie, wszystko będzie zaplanowane co do minuty, nie będzie w ogóle miejsca na spontaniczność i na taką, takie cieszenie się życiem. I tych pytań, odpowiedzi może się pojawiać coraz więcej. To pytanie otwiera taki woreczek, woreczek korzyści, które czerpiemy, będąc w tej sytuacji. Spróbuj. Może to pytanie będzie też pomocne w Twojej sytuacji, kiedy chcesz już wdrożyć zmianę, ale jakoś Ci nie wychodzi. Trzymam za Ciebie kciuki. Jeżeli masz ochotę podzielić się swoimi odkryciami, sukcesami, zapraszam do komentowania poniżej. Jeśli podobają Ci się te materiały, które nagrywam, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia wkrótce. Agata Banach, odkryj siebie w pełni i pozwól światu zachwycić się Twoim unikalnym talentem.